Witajcie ciekawscy! Ed i Lorraine Warren byli legendarnymi badaczami zjawisk paranormalnych. W swojej karierze zajmowali się niemal dziesięcioma tysiącami przypadków nawiedzeń czy opętań, a po niemal każdym zakończonym śledztwie zabierali ze sobą demoniczne artefakty. Wszystkie z nich zanosili do jednego miejsca, a dokładnie pomieszczenia znajdującego się w piwnicy ich rodzinnego domu, w którym z czasem powstało słynne Muzeum Okultyzmu Warrenów. Jakie najbardziej przerażające przedmioty zostały tam zamknięte? Dlaczego to właśnie lalka Annabelle siedząca w szczelnie zamkniętej gablocie stała się symbolem tego miejsca? Czy turyści wciąż mogą odwiedzać muzeum i kto się nim opiekuje po śmierci małżeństwa Warrenów? Zostańcie z nami do samego końca i poznajcie historię słynnego Muzeum Okultyzmu oraz jego najbardziej przerażających eksponatów. Ale zanim zabierzemy Was pomiędzy alejki pełne czaszek, nawiedzonych lalek i szatańskich figurek, nie zapomnijcie o subie, kliknięciu dzwoneczka i łapce w górę pod tym odcinkiem. Warrenowie rozpoczęli swoją karierę pogromców duchów i demonów w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku wraz z powołaniem do życia Stowarzyszenia do Spraw Badań Parapsychologicznych w Nowej Anglii. Ed od najmłodszych lat doświadczał niewytłumaczalnych zjawisk i wyczuwał obecność nadprzyrodzonych istot, a Lorraine potrafiła kontaktować się ze zjawami, razem więc połączyli swoje niezwykłe umiejętności, by pomagać ludziom atakowanym przez siły nieczyste. Od momentu założenia stowarzyszenia zgłaszały się do nich kolejne osoby, a małżeństwo starało się rozwiązywać nawet najbardziej przerażające przypadki nawiedzeń, opętań i innych przejawów działania demonów. Ed i Lorraine wydali mnóstwo publikacji dotyczących spraw, jakie badali, a także wygłaszali na ich tematy wykłady na wyższych uczelniach. W trakcie swojej kariery zajęli się między innymi takimi słynnymi przypadkami jak nawiedzenie w Amityville, nękanie przez demona rodziny Perronów czy ataki poltergeista z Enfield. Akta tych spraw stały się następnie inspiracją do nakręcenia słynnych horrorów serii Obecność, a jeśli chcecie dowiedzieć się znacznie więcej o paranormalnych dochodzeniach Warrenów, a także podejrzeniach o oszustwo, z jakimi musieli się zmagać, to koniecznie zobaczcie nasz odcinek pod tytułem Obecność trzy. Warrenowie akceptowani przez Kościół, ale nie przez ludzi. Ed i Lorraine do końca swojego życia działali w stowarzyszeniu i podróżowali po całym świecie, starając się rozwiązać dziwne historie. Właściwie po każdym dochodzeniu zostawała im pamiątka, nie tylko w postaci akt czy fotografii, ale też paranormalnych artefaktów, takich jak przedmioty do wywoływania duchów lub nawiedzone zabawki. Wszystkie te rzeczy przywozili do własnego domu w Monroe w stanie Connecticut i składali w piwnicy, w której z czasem powstało prywatne muzeum okultyzmu, otwarte dla zwiedzających o mocnych nerwach. Do tego miejsca przez wiele lat nie miała jednak dostępu pewna osoba, a dokładnie córka Warrenów, która jako mała dziewczynka dostała zakaz zbliżania się do pomieszczenia w piwnicy, a o tym, co znajduje się w jego wnętrzu, dowiedziała się dopiero jako nastolatka. O jedynym dziecku słynnych badaczy opowiadaliśmy też w jednym z naszych wcześniejszych odcinków, zatem jeśli chcecie poznać jej historię dorastania w cieniu sławnych rodziców, kliknijcie w link do epizodu pod tytułem Judy Spera, córka Warrenów bała się z nimi mieszkać i o nich mówić. A wracając do Muzeum Okultyzmu, z czasem stało się ono największą placówką tego rodzaju, mieszczącą największą kolekcję dziwnych, nawiedzonych i demonicznych artefaktów.
Za najbardziej kultowy eksponat do dziś uważana jest Annabelle, która prezentuje się nieco inaczej niż w słynnych horrorach z uniwersum obecności. W rzeczywistości jest to szmaciana lalka z włosami z włóczki i oczami zrobionymi z guzików, ale za tym niepozornym wyglądem kryje się przerażająca opowieść. Nawiedzona zabawka zmieniła w koszmar życie młodej pielęgniarki, omal nie doprowadziła do śmierci jej przyjaciela i nawet gdy zostały nad nią odprawione egzorcyzmy, wciąż wokół niej dochodziło do niewytłumaczalnych zjawisk. Z tego powodu Warrenowie postanowili zamknąć ją w poświęconej gablocie w Muzeum Okultyzmu i na jej drzwiczkach wywiesili ostrzeżenie, żeby pod żadnym pozorem nie wypuszczać lalki na wolność. Tymczasem całkiem niedawno rozeszła się pogłoska, że Annabelle uwolniła się z uwięzi i ponownie sieje spustoszenie. Ale wyjaśniamy to nieprawdopodobne zdarzenie w naszym odcinku pod tytułem Historia Annabelle to nie film. Lalka znowu straszy w realu, do którego link właśnie macie na ekranie. Nie jest to jednak jedyna lalka wśród rzeczy zgromadzonych w piwnicach domu słynnych demonologów. Przerażenie budzi też Shadow Doll, której wygląd może się kojarzyć z najgorszymi koszmarami. Potwierdza to również jej historia, bowiem lalka o czarnych oczach i ustach, z których wystaje wężowy język, była używana w rytuałach satanistycznych i według Warrenów została stworzona przy użyciu kości ludzkich i zwierzęcych. Z dokumentacji małżeństwa wynika, że lalka cień została kupiona przez pewną parę w antykwariacie, a jej nowi właściciele niedługo potem zaczęli doświadczać koszmarów i ataków demona w czasie snu. Był to dopiero początek nieszczęść, gdyż później na ich ciałach pojawiały się rany i zadrapania, a gdy poproszono Warrenów o pomoc, wyszło na jaw, że Shadow Doll ma już na koncie kilka ofiar, które z przerażenia doznawały zawału, śpiąc we własnych łóżkach. Ponoć samo patrzenie w oczy zabawki może doprowadzić do tragedii i sprawić, że lalka przedostanie się do snów. W muzeum zaraz obok niej stoi tak zwany szatański bożek, który został odnaleziony w lasach Connecticut przez młodego myśliwego. Znalazca, gdy tylko dotknął wystruganą z drewna figurkę, poczuł, jak wysysa ona z niego całą energię i siłę. Gdy bożek trafił w ręce Warrenów, Lorraine stwierdziła, że był to najstraszniejszy paranormalny artefakt, jaki kiedykolwiek napotkała. Gdy został przeniesiony do muzeum, pani Warren zaczęła doświadczać przerażających nawiedzeń, a nawet lewitowała i przez kilka dni przebywała w stanie katatonicznym. Figurka na pierwszy rzut oka nie wygląda strasznie, ale właśnie w ten sposób wabi swoje ofiary, które za jej sprawą są atakowane przez złe duchy. Warrenom nie udało się wyjaśnić, skąd wziął się artefakt i dlaczego został porzucony w lesie, ale wierzyli, że był używany w obrzędach satanistycznych. W praktykach rytualnych służyła też z pewnością zabawka w kształcie małpki trzymającej akordeon. To kolejny przedmiot z Muzeum Okultyzmu, który może zwieść swoim niepozornym wyglądem. Stał się słynny, gdy wzorowany na nim rekwizyt pojawił się w filmie Annabelle wraca do domu. Nie wiadomo jednak zbyt wiele o historii zabawki, mówi się jedynie, że małpa jest opętana przez demona i prześladuje ofiary, przygrywając jednocześnie na swoim instrumencie, zanim ostatecznie zabierze im życie. Ed i Lorraine weszli w posiadanie zabawki zaraz po założeniu Stowarzyszenia do Spraw Badań Paranormalnych, pobłogosławili ją i zamknęli na wieczność w swoim domu okultystycznym. Oglądając obecność z dwa tysiące trzynastego roku, uwagę przyciąga pozytywka, dzięki której duch wchodzi w interakcję ze światem żywych.
Jej pojawienie się w filmie to nie wymysł scenarzystów, gdyż faktycznie taki przedmiot istnieje i obecnie znajduje się właśnie w Muzeum Warrenów. Pozytywka została znaleziona przez najmłodsze dziecko z rodziny Perronów, która wprowadziła się do starej posiadłości w Hartsville, nie zdając sobie sprawy, że jest ona domem dla kilku duchów. Owe istoty manifestowały swoją obecność między innymi za pomocą pozytywki, przez którą kontaktowały się z Perronami. Gdy nawiedzony przedmiot trafił w ręce Lorraine Warren, która przybyła wraz z mężem, by pomóc rodzinie, kobieta mogła w nim zobaczyć duchy osób zmarłych w domu i lustro umieszczone w pozytywce odbijało przeszłość. Nawiedzony przedmiot ostatecznie znalazł się też w Muzeum Okultyzmu i nawet tam ponoć samoistnie się otwierał, odgrywając swoją melodię, co było znakiem, że demony w niej uwięzione wciąż mogą być niebezpieczne. W piwnicach domu Warrenów znalazło się również miejsce na nawiedzony fortepian, który został przyniesiony z domu zmarłego księcia i według relacji Eda Warrena samoczynnie grał. Gdy trafił do muzeum, wiele razy dało się słyszeć dobiegającą z piwnicy tajemniczą melodię odgrywaną o godzinie dwudziestej pierwszej, która jest tak zwaną porą czarownic. Jednak zawsze, gdy ktoś schodził na dół, by sprawdzić, co się dzieje, muzyka cichła tak nagle, jak się pojawiała. W podziemiach domu w Connecticut można też zobaczyć prawdziwe ludzkie czaszki, które były używane w okultystycznych rytuałach i czarach, trumnę, o której Warrenowie powiedzieli tylko tyle, że służyła współczesnemu wampirowi, czy też planszę Ouija, przy pomocy której wywoływano duchy. Do podobnych celów służyło też przywołujące lustro, skonfiskowane przez demonologów po tym, jak podczas seansu spirytystycznego stało się bramą, którą duchy zmarłych mogły powrócić do świata żywych. Za najbardziej nawiedzone miejsce w Wielkiej Brytanii był uznawany dom w Bury. Ponoć nocą można było w nim zobaczyć upiorną zakonnicę, która snuła się pomiędzy korytarzami. Domostwo opuszczone przez lokatorów zostało prawie całkowicie zniszczone na skutek pożaru, a jego resztki ostatecznie zburzone na polecenie władz miasta. Zanim jednak to się stało, cegła z domostwa badanego również przez Warrenów trafiła do ich słynnego muzeum, a na półce zaraz obok niej w ozdobnym pudełeczku leżą tak zwane perły śmierci, uznawane za jeden z najniebezpieczniejszych przedmiotów. Ten przeklęty naszyjnik, ilekroć trafiał na szyję kolejnych właścicielek, omal nie doprowadzał do ich śmierci, gdyż ponoć samoistnie zaciskał się, odcinając dopływ powietrza. Nic więc dziwnego, że Warrenowie również nim musieli się zająć. Oprócz tego w muzeum można się natknąć na samurajską zbroję, ponoć nawiedzoną duchami wojowników, którzy ją nosili. Nie brakuje też lalek voodoo, fotografii z miejsc, które badali demonolodzy, czy przedmiotów rytualistycznych z Afryki. Niestety osoby, które chciałyby pojechać do Connecticut, by zobaczyć to wszystko na własne oczy, nie wejdą do piwnic, gdyż od dwa tysiące dziewiętnastego roku muzeum jest zamknięte. Wszystko przez obowiązujące w Monroe przepisy zagospodarowania przestrzennego. Zdaniem władz miejskich lokalizacja muzeum nie jest odpowiednia, biorąc pod uwagę natężenie ruchu turystycznego wokół obiektu. Obecnie muzeum znajduje się pod opieką córki Warrenów i jej męża, Tony'ego Spera, którzy stali się właścicielami paranormalnej kolekcji artefaktów po śmierci legendarnych badaczy, ale ich starania o ponowne otwarcie na nic się nie zdały.
Na ten moment nie wiadomo, jak długo jeszcze nie będzie wstępu do tego miejsca, ani czy zbiory nie zostaną przeniesione, więc jak na razie wszyscy chętni do wejścia do świata nawiedzonych przedmiotów Warrenów muszą po prostu czekać. A wy, ciekawscy, chcielibyście kiedyś odwiedzić Muzeum Okultyzmu, a może wolicie omijać szerokim łukiem takie miejscówki? Który z przedstawionych przedmiotów jest waszym zdaniem najbardziej przerażający? Koniecznie napiszcie nam w komentarzach pod tym odcinkiem, ale także zajrzyjcie do nas już jutro, gdy pojawi się kolejny epizod z efektem wow. Zatem nie zapomnijcie też o subie, by niczego nie przegapić. Do usłyszenia, cześć!